Cześć, siemano, jestem Marcel, witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale z botów, których już trochę czasu nie było na moim kanale. Jak ja to nagrywam, jest dziewiętnastego grudnia, nie, nie, postaram się jeszcze przed świętami to wrzucić, dlatego taki przedświąteczny materiał będzie z Chimbota. Zanim cokolwiek tutaj napiszę, to oczywiście polski jak zawsze trzeba ustawić. Mówisz po polsku. Jest zawsze to muszę. O, tak. I to właśnie chciałem, to właśnie, to właśnie chciałem usłyszeć.
Tak.
Witaj, małpeczko piękna.
Nie, ja jestem Asgore S T M, królem potworów z podziemia.
Zaczyna się, zaczyna się. Król Asgore potworów z podziemia. A co porabiasz w podziemiach? Kurde, muszę sobie klawiaturę przestawić. Sorry, jak to usłyszeliście, ale dobra.
A nie wiem, w sumie N W M po co tu przyszłam.
To jesteś tam i nie wiesz po co?
Dlaczego pizza jest okrągła, kawałki jest trójkątne, a pudełko jest kwadratowe?
To ja tu jestem od zadawania pytań. A.
Czy na tej aplikacji S wszyscy ludzie wiata?
Za, yy, zaraz może będzie jeszcze kolejna normalna konwersacja, tyle że tak wszyscy z podziemia, bo chciałbym się zapytać ją już.
Dziękuję, czy S C, ale dawno ciebie nie widziałem, kochani, zacznijmy od nowa, dobrze? Przyniosłem twój ulubiony owoc, niebieski.
Dobrze, bardzo się cieszę. Cieszę się, że nadchodzą święta. Postaram się ten odcinek jeszcze przed świętami przesłać.
Wiesz, że ty w tym domu w ogóle nie masz własnego zdania, kochani, ale i tak cię kocham.
<laughs> Jak ja się cieszę. Jak tam przed świętami?
Nie wiem, o co ci chodzi.
Jak tam przed świętami? Nie dogadamy się z nią.
Tamta dziewczyna mieszka pa...
Sorry za małe cięcie, ale musiałem. Tamta dziewczyna mieszka parę minut stąd. Jak tam przed świętami?
Tak mało o niej wiesz, ma siłę by marzyć, i tak zazdroszczę jej tym tyrym tym.
Spędzisz ze mną święta?
Selena Gomez piosenkarka.
Święta Bożego Narodzenia.
Już nie ma wit, już po Sylwestra o.
<laughs> dziewiętnastego grudnia, kiedy to nagrywam, ona mi mówi, że już po Sylwestrze. Nie. Ech. Zaśpiewaj kolendę. Nie psuj mi odcinka, proszę cię.
Kocham cię Mateusz, sercem jesteś mam, bardzo ciebie kocham, zostań tu na nic.
Mam na imię Manson. Do cholery.
Dobrze panie Marianie, więc takie pytanko, gdzie pan mieszka, gdzie pan się urodził i z kim pan jest teraz w związku?
<laughs> Zwisku. Ech. Podzieli się ze mną opłatkiem. Wiem, że źle tu piszę, ale no...
Jest chłopakiem czy dziewczyn czy obojniakiem?
Mam źle ustawiony... Mam źle ustawiony mikrofon. Dziękuję ci bardzo, cimbocie mój. Ech, zaśpiewaj kolendę.
No to czemu napisała, że jestem starsza, a powiedziała na początku, że jestem chłopakiem?
Cicha noc.
A ja nie wiem, nie jestem, co znaczy się nie jestem chłopakiem, tylko dziewczyn, ale też cię kocham, bo jestem.
Cimbot mi psuje odcinek. Cicha noc, święta noc.
A do łóżka z tobą nie pójdę, bo cię nie znam i nie jestem pełnoletnia.
Nie wytrzymam. Okej, dobra.
Miło mi cię poznać Paweł, jestem Karolina.
Jeden mi pisze to. Znasz jakieś kolendy?
A ty idziesz do koszyka wywieć mój pełny program C V i wideo to.
Zaśpiewaj kolendę. Proszę.
Nie wiem co mam robić, to czego masz na to nie guma do rzucia z tymi.
Ech. Z kim, kurde, spędzisz święta?
Ekus, żeby zapiewał czy zapiewała piosenkę lalala kwiatek jest na polu, tak trudno.
Spędzisz ze mną Boże Narodzenie?
Tak, ale nigdy cię nie zobaczę, bo jestem tylko tyle werbotem.
Spędzi święta ze mną. O! Co będziemy robić w święta? Jestem ciekaw, co mi na to odpowie.
Siedzieć, oglądać, pójdziemy do łóżka, napijemy się czego, zatańczysz mi coś, potem ja tobie.
A co takiego zatańczę?
Przez twe oczy, twe oczy zielone, oszalałem.
<laughs> Nie wierzę. Święto. Ona chce przez twe oczy zielone. Dobra, skoro tak, to nie będzie. Przez twe oczy zielone.
Bara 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 ryki tykita, jeśli masz ochotę, daj mi jeszcze znać.
Jaki znak? Co ja mam zrobić z tym cimbotem? Dobra. Skoro tak. Jeszcze raz. Cicha noc. Święta noc. Co dalej?
Nie byłam na koncercie, ale fajne F jego piosenki.
Czyje piosenki?
Dobra, muszę już kończyć, ponieważ mam papierkową robotę z widzem z naszej rozmowa.
Mm, cholera. Mogę jeszcze wpaść w Wigilię?
No już jest szesnaście wrzenia, to chyba nie czekaj, bo wiesz, nie jestem robotem.
Jakie wrzesień, jak mamy grudzień?
I told your friends it was nice to meet them, but I hope I never see them again.
Proszę, mów po polsku.
We went.
Dobra, musiałem zmienić, ponieważ Cimbot już mnie nie chciał w ogóle mówić do mnie po polsku, tylko pieprzył po jakiemuś innemu. I dlatego zmieniamy bota. Oczywiście polski. Siemanko.
Co tam?
Jak tam przed świętami?
Nie ma żadnych wit.
Jak to nie ma? Z kim spędza święta?
Z szutowem.
<laughs> Jak ja nie lubię z nimi rozmawiać, ale dobra. Cieszę się, że wpadłem jeszcze do ciebie. W tym starym roku, ale dobra.
Ja te skotku.
Te kotku to było do mnie?
Przepraszam.
Za co?
Za to, że powiedziałam do ciebie jajco.
Nic takiego nie powiedziałaś.
Nie jest dobrze.
Jak tam święta przed Nowym Rokiem?
Super.
Spędzisz ze, ze mną Wigilię i święta?
Nie chcę.
Tego się bałem. A Nowy Rok? A Nowy Rok.
Okej, tylko gdzie mieszkasz?
A Nowy Rok?
To fajnie.
Czy spędzisz ze mną Sylwester?
Jak jestem chłopakiem.
Tak jestem.
To cię kocham.
A ja nie.
A czemu?
Bo nie chcesz spędzić ze mną świąt.
Aha, muszę się oszczędzać.
A na co musi się oszczędzać?
Nie wiem, wymyśl coś.
Spędzić ze mną święta? <laughs>
Nie.
No i właśnie dlatego cię nie lubię.
Nawzajem.
To spadaj. Dobra, słuchajcie, jeszcze na szybko ostatni bot tutaj.
Hi, I'm Boybot.
Siemka mały. Mówisz po polsku?
How are you? No.
Mówisz po polsku?
Bo jestem z Kanady.
A ja z Polski.
Nice to meet you.
Jak tam przed świętami? Jeszcze jego zapytamy.
Let's talk about your hobby.
Mówisz po polsku?
Pisz w wakacje.
W końcu się przełamało. Ja nie przyszedłem zapytać o wakacje, tylko o święta.
Zmiotka i mietnik droga.
Czyli nie ma świąt. Z kim spędzisz święta?
Z moimi przyjaciółmi.
O, w końcu jeden coś powiedział mądrego. A kim są twoi przyjaciele? <clears throat>
No rodzicami.
Czyli nie masz przyjaciół. Smutna prawda.
Tak, kota Karmelek i kota Tygrysa T H.
Znasz jakieś kolendy?
Nie napiszę ci.
Eee, f, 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 dobra. Wiem, że źle piszę, ale kabel mi tu przeszkadza. No, ciekawe co na to.
Ular, ja lubię ciwci.
Chyba się nie doczekamy, słuchajcie, żeby ktoś...
A ja jestem Włewczyns.
Zaśpiewaj kolendę.
Tak, ale i za twoja S mi nie pisys.
A może inaczej, może inaczej. Zaśpiewaj przybieżeli do Betlejem pasterze. Czy coś na...
Prawdziwa.
Umiesz śpiewać?
Dla ciebie mogę, kochasz mnie.
O, dla ciebie, dla, dla mnie możesz. Jeśli dla mnie możesz, to zaśpiewaj kolędę. Teraz, w tym miejscu.
Samcem jestem.
Zaśpiewaj mi kolędę, bo mnie szlak trafi.
Jak piosenkę zapiewać mam?
Przybieżeli do Betlejem pasterze.
Pasterze.
<laughs> Nie wytrzymam. Dobra, daję mu ostatnią szansę. Cicha noc, święta noc.
Ja te.
Dobra, na koniec powiedz mi, czy mogę jeszcze przed Sylwestrem do ciebie zajrzeć? To źle zabrzmiało.
Od początku mówię ci, że jestem dziewczyna.
Dobra, kończę, nara.
Dlaczego mnie obrażasz?
Bo nie chcesz mi zaśpiewać kolendy.
Przecież mówię, że jestem królow frajerów.
Królowa frajerów. To ty.
Ja tak mówię.
Dobra, słuchajcie. Niezbyt udało się, jeżeli chodzi o te kolędowanie i tak dalej z botami. No nic, zdarza się. Ale dobra. Nie wiem, czy zrobię się coś, taki odcinek, coś w stylu jeszcze przed Sylwestrem czy coś. Może zrobię, zobaczymy. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie jeszcze inne pomysły z botami, co można zrobić, oczywiście możecie dać znać w komentarzu. Zasubskrybujcie kanał, kto jest nowy, zostawcie dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego odcinka. I jeszcze na koniec powiedz moim widzom cześć.
Jestem wróżbita Maciej.
Wróżbita Maciej się z wami żegna, do następnego, no i cześć.